Równanie podane w zbiorze liczb rzeczywistych, jakie ma rozwiązania. Zróbmy to zadanie dwiema metodami. Pierwsza metoda polega na wymnożeniu lewej i prawej strony tego równania. Ale uwaga, nie możemy tutaj podzielić tego równania przez x minus dwa. To będzie błąd i to da nam po prostu inne rezultaty. Więc to likwidujemy i lewą stronę po prostu wymnażamy. X razy x to jest x kwadrat, x razy minus dwa minus dwa x równa się. Tutaj mamy wzór skróconego mnożenia, drugi. Powtórzmy sobie wszystkie, ale stosujemy ten na kwadrat różnicy. Więc pierwszy element podniesiemy do kwadratu, minus, rozpiszę, bo może młodsi uczniowie nas słuchają, minus dwa razy pierwszy element razy drugi i dodać ostatni element do kwadratu. Lewą stronę sobie przepiszemy. X kwadrat również tutaj wymnożymy minus cztery x, dodać dwa do kwadratu cztery. Jeżeli zauważymy te same elementy z lewej i z prawej, w tym wypadku x kwadrat i x kwadrat, no to można to skrócić. Teraz x na lewo, minus dwa x jest po lewej stronie, to ok. Minus cztery x zmienia stronę, zmienia znak. A tutaj plus cztery przepiszemy. Z xów mamy dwa x równa się cztery. Po podzieleniu na dwa otrzymujemy, że x jest równy dwa. Więc już możemy od razu zaznaczyć odpowiedź B. Ale przejdźmy jeszcze do drugiej metody. Otóż y, druga metoda polega na tym, że y, przepiszemy lewą stronę, a prawą stronę również y, przepiszemy, tylko przeniesiemy ją na lewą stronę, zmieniamy stronę, zmieniamy znak. Dlaczego tak zrobiliśmy? Otóż e, niektórzy zauważą, że są tutaj w nawiasach e, wyrażenia x minus dwa, x minus dwa. Więc po przeniesieniu wszystkiego na lewą stronę możemy o teraz właśnie wyłączyć x minus dwa przed nawias. I co będzie w nawiasie? E, Z tego pierwszego wyrażenia zostanie x, a z drugiego wyrażenia, jak zabierzemy jeden nawias, to zostanie ten drugi. Tylko zauważ, że tu jest minus przed nawiasem, więc będzie minus x i minus minus to plus dwa równa się zero. Tutaj sobie przepiszmy x minus dwa razy, a tutaj z tego nawiasu zostaje nam dwójka. Po podzieleniu na dwa otrzymujemy, że x minus dwa równa się zero. No i teraz minus dwójka przechodzi na prawą stronę, zmienia stronę, zmienia znak. Otrzymujemy również dwójkę, tak jak w pierwszym sposobie.